75-letni mężczyzna zginął, a cztery osoby zostały ranne. To efekt zderzenia tramwaju z ciężarówką, do którego doszło w centrum Bydgoszczy. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że tragiczny w skutkach błąd popełnił kierowca tira.
Wypadek wydarzył się krótko przed 11 na ulicy Jagiellońskiej, jednej z głównych arterii Bydgoszczy. Ciężarówka, która jechała w tym samym kierunku co tramwaj, skręcała do bramy po prawej stronie ulicy. Podczas wykonywania manewru przyczepa samochodu wypadła poza lewą krawędź jezdni i z dużą siłą uderzyła w tramwaj. Skręcający tir rozpruł bok pierwszego wagonu. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że kierowca tira źle wykonał manewr. Nie przewidział, że wystająca ponad 3 metry poza koła naczepa zajmuje więcej miejsca na jezdni. Piątkę rannych pasażerów tramwaju, którzy podczas wypadku znaleźli się po prawej stronie wagonu, odwieziono do bydgoskich szpitali. Jeden z mężczyzn zmarł. Życiu pozostałych poszkodowanych nie zagraża niebezpieczeństwo. Policjanci zgodnie mówią, że ten wypadek to szczęście w nieszczęściu. O tej porze tramwajem jechało niewielu pasażerów, a naczepa, która rozerwała wagon, była pusta. Usuwanie skutków wypadku trwało ponad 2 godziny. W tym czasie część samochodów, które jechały ulicą Jagiellońską w kierunku Torunia, utknęła w wielosetmetrowym korku i nie pomagały nawet objazdy zorganizowane przez policję.